To co, ludzie i człowieki, ostatnie ujęcie. Praktycznie na widok. Będziemy jeszcze zobaczyć ostatni raz niemiecką rurę. Bynajmniej jeszcze tutaj nieraz wrócimy. O! Troszeczkę byłem tutaj na półce skalnej, ale nie wchodziłem. Yy, tutaj gdzie jest woda, ponieważ można byłoby się pośliznąć i, i polecieć. O. Kamień, na którym siedzieliśmy. O, panie. Nie wiem, co to jest. Ale dobra. Czas schodzić ścieżką psychologów czy psychiatrów. <laughs> Kogo to interesuje? Właśnie, szybkie zejście jak kozica. Hyc, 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 hyc. Wow. Hamulców tu panie sporo. Ale widoki są chociaż przecudowne. Niedziela, gorąco. A tu można nagle... O, właśnie. Jakiś krajobraz zobaczyć nietypowy. Dobra. Schodzimy dalej. Większość turystów niemieckich niestety nie ma kondycji. Wyglądają jak wyglądają, każdy chyba wie. Stąd też na tych szlakach turystycznych nie ma aż tak dużo ludzi. Inaczej to się odbywa w Polsce, gdzie każdy praktycznie idzie, kto tylko ma trochę sił, a nieco się z reguły nie chce. A przez to, że im się nie chce, to my na tym korzystamy. Jakie zapadlisko, panie. Dobra. Jak się nazywa ta ścieżka? Ścieżka... Nie ma. Bad Harzburg Haus Marchen. Dobra, nieważne. Na dole będzie wypisane i objaśnione. Ścieżka. Zapomniałem. Dobra, nieważne. Wow! Zwróć uwagę, jaki klimat. Habaziami się schodzi. Ale co, tak ruck-cuk albo zak-zak po niemiecku. I co? Moment, jesteśmy na dole. O, właśnie. Wow. Hyc, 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 hyc. A pamiętajcie, że jak idziecie w taki teren, żeby jakiś but odpowiedni mieć. <laughs> Ja mam adidasy, ale te takie y, wody nie przepuszczają. Takie dochodzenie nawet po wodzie. No, ale ważne, żeby były wygodne. Dobra. Hello. <laughs> Widzieliście. No, pewnie myślałem, że jakiś influencer aus Polen. Nic bardziej mylnego. O! Tada! Jesteśmy. Pięknie, naprawdę ludzie, pięknie.
Influencer aus Polen. <laughs> Tada! Powiem tak, że byłby nawet całkiem ciekawy pomysł, żeby przyjść się tu wieczorem wykąpać. Bo już takie akcje robiłem nieraz. W dzień nie ma co, bo oni się dziwnie patrzą ogólnie. Oni nie są nauczeni tego, że można ognisko gdzieś palić. No to nie wolno takich rzeczy tutaj robić. No, już! Ludzie i człowieki. A ja jestem taki, że gdzie licho nie wejdzie, to ja idę. <laughs> Czy jakoś tam to się mówi. Ale ciekawa, przyjemna bryza przy tym upalnym dniu. Wow! Dobra, kończymy. Do miłego zobaczenia. Hej.